W dzisiejszym odcinku wybrałem się wraz z moim towarzyszem Erykiem do ruin jednostki rakietowej JW2389 w Czarkowie, żeby na nowo odkryć urok tego już dawno opuszczonego miejsca. Miejsce to bowiem słynie z różnych ciemnych zakamarków, wąskich podziemnych korytarzy i wielu, wielu innych całkiem mrocznych rzeczy. Nie tracąc więcej czasu, wskoczyliśmy w gumiaki, założyliśmy czołówkę, wsiadliśmy na rowery i pojechaliśmy do miejsca, które na długo zapadnie nam w pamięć.
Mogę mówić już?
Jasne, no.
Okej, no to generalnie jesteśmy w, jak to się nazywa dokładnie? Opuszczonej jednostce obrony rakietowej. Znajdujemy się na takim wzgórzu i stąd bardzo mamy ładny kadr. Możesz też sam mówić, nie?
No jasne, no. Że tak powiem, jest to raczej akcja, na którą się przygotowywaliśmy. O!
Jak widzę.
Gumiaki są tutaj wręcz koniecznością. Tak to wygląda. Jak do końca się przygotujemy, że tak powiem, to zapraszamy Was już do środka. W pierwszej kolejności przejdziemy sobie do pierwszego hangaru, że tak powiem. Możemy jeszcze zobaczyć tutaj napisy, które już są nieco dotknięte zębem czasu.
No.
Wnętrze jest po prostu zniszczone przez okolicznych wandali, że tak powiem.
No tutaj nic nie ma.
Tak jest. Jest tylko mnóstwo jakichś worków.
Ty masz rękawice, możesz mi To są worki z piaskiem, które służyły na budowanie zator.
Mam rękawice, no. Dobrze, już się wydaje. Damy ci ten. Rękawice. Proszę. Warto też zauważyć, że miejsce to jest dość ogromne. Nie jest to jakiś niski garażyk, tylko
Pokaż to? Pokaż to, co masz w środku.
rozetniemy to. I chyba tak jak
Tak, z piaskiem. Jak w ogóle z ziemią.
nawet z ziemią. Tak jest.
Ale usypiłem sobie nóż.
Dobrze. Pierwszy hangar tak się prezentuje. Generalnie widać tutaj, że coś mogło tutaj wisieć, jakieś... Ale to już jest wszystko powyrywane, dotknięte, tak? Tutaj jest deskami wyłożony sufit. Tak mi się wydaje. Tutaj jest przejście do drugiego hangaru. Wszystko jest zniszczone.
O, tam ciepłe miejsce.
Tutaj mamy parę ciekawych miejsc.
Włącz może czołówkę.
Tak jest, już włączam. Aczkolwiek na razie wszystko dobrze widzi.
Chyba że ja mam włączyć.
Nie jest git, wiesz?
Możesz jeszcze jaśniej widać.
Spoczko. To świetnie. Jest? Świeci?
No.
Dobrze, tutaj jakaś tunel, że tak powiem. Też śmieciami. Mógłbyś to oprzątnąć tymi rękawicami? W sensie, bo chcę pokazać.
Pewnie to była wentylacja czy coś.
Tak jest. Mnóstwo jest tutaj tych śmieci właśnie.
Poświecisz?
Tak jest. Możecie zobaczyć, że tam jest obszerny, on się naprawdę długo ciągnie. <laughs> On się naprawdę długo ciągnie, średnio to widać, że tak powiem, ale on jest naprawdę ogromny.
Ale ładne pajączki tutaj są. A taki kolega. A tutaj nic nie ma wielkiego nic.
O, chwilka, daj zoomować. Zobaczcie.
Tu można wejść.
W środku jest, nie ma nic za dużo ciekawych rzeczy. Do środka można wejść, ale to myślę, że drugie piętro zajmiemy się za chwilkę, tak?
Teraz tu można.
Na razie chodźmy obczaić na razie trzeci hangar, ponieważ nie jest to wszystko.
Okej, a to obczajmy, czy da się tu wejść.
Że tak powiem, trzeci hangar jest, wydaje mi się, najwyższy, największy, najdłuższy, tak mi się wydaje. Ale też jest w nim najmniej rzeczy. Tam pisze jeszcze jakiś znak, nie wiem czy... O! Teraz będzie widać. O, tak, po zoomie. No, generalnie tam też się wybierzemy, spokojnie.
No zobaczymy.
Ale jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na to, bo to jest po prostu pusta przestrzeń, tak? To jest, że tak powiem,
Kusi, żeby tam wejść. Ale tam chyba nic nie ma.
Tam jest po prostu, wydaje mi się, że osuwisko tak zwane. Dobrze, tutaj ktoś zostawił butelki z wodą. A, zoom się zepsuł.
Co to za woda losowa?
Randomowo, chyba nawet nie otwarta ta. Ale dobra, zostawmy. Nie wiemy, ile to tu leżało. Zaraz przejdziemy do tej części. Nie wiem dokładnie, co tu było.
Tylko tam w sumie coś widzę, nie?
Tak, to może w sumie najpierw chodźmy na tą górę tutaj. No.
To ja ci podsadzę i wejdę tam.
Dobrze. Na razie zakończymy ten. I... Okej. Daj łapę. Chyba zrobi to sam. Proszę Państwa, ja wdrapał się. Okej, tutaj czołówka jest... Tutaj widać jeszcze stare kafelki, że tak powiem.
No.
Strzałeczki jakieś, ale to jest wszystko graffiti, tak jak mówiłem. Tutaj jest po prostu... Okej, tu jest jakiś...
Tutaj co jest, świeci?
Chwilka, bo tutaj chcę zobaczyć jeszcze. O, tu jest po prostu tunel, stary, musimy tam przejść.
Pokaż.
Zobacz sobie. Nie wiem, czy dobrze nagrałem.
No ja nic nie widzę.
To jeszcze poświetl. No chodź. Nie martw się. Patrz.
Ło, wchodzimy tam potem.
Zaraz, no, to jest to, co już tutaj widzieliśmy. Ale tutaj... O! Proszę, proszę. Instrukcja przechodzenia zabiegów specjalnych i sanitarnych. Postaw broń w stojaku. A, jak ktoś będzie chciał, to sobie przeczyta. Bo widać dość dobrze te napisy. Można zapauzować przecież film. Jest tutaj wszystko tak jakby, że tak powiem, devastated.
Ludzie to regularnie odwiedzają, pisze 2022, także to nie jest tak, że to jest zupełnie opuszczone.
Musimy się trzymać razem takich, bo
Tak jest. Mamy tylko jedną czołówkę, co było niezbyt dobrym pomysłem. Ale w tych...
Na szalne po prostu może co?
No. O kurczę. Uwaga na te podesty.
Tutaj to są takie stopy.
Dobrze, że...
Tu coś jest.
Tam są tylko drzwi.
A tu co pokażę? A tu?
Nie wiem.
Pokaż, co to jest.
Wygląda to ciekawie, szczerze. Podniesiemy to.
Wiaderko. To była jakaś farba albo coś.
Dobrze. Znowu woda. Znowu woda, tak.
A tu co pisze?
O!
O.
Instrukcja wychodzenia. To też jest wszystko rozmazane, ale możecie zobaczyć jeszcze jakieś haki tutaj, na których prawdopodobnie coś wisiało.
A tu?
To jakaś uwaga. Jest to naprawdę moim zdaniem bardzo klimatyczne. Zanim przejdziemy tam, bo widzę tam już drzwi ze światłem, chodźmy jeszcze może tutaj, co?
No tam, bo tam było. Tu nie?
Ale tu jeszcze, poczekaj, czekaj, czekaj, bo tu jeszcze jest...
Nie, czekaj sobie.
Tu jest po prostu pusta przestrzeń, że tak powiem. Nic nie pisze, to był prawdopodobnie jakiś budynek, w którym się urzędowało. I no, jest tu...
Coś jest. Aha, to są po prostu przemieszczone.
Dobrze. Tutaj ewidentnie mniej graffiti, może dlatego, że dosłownie ciężko jest tutaj dotrzeć. Dobrze.
Odsunąć to?
Nie ma potrzeby, myślę już. To jest po prostu... Tutaj nie warto, to jest po prostu taki mały pokój bez niczego w środku.
Pokaż, to był ten jakiś schowek czy coś.
Co?
Jakiś schowek może.
Wydaje mi się, że też to było coś w tym rodzaju. Nie ma tutaj nic ciekawego.
Ja pamiętasz wyjście tak trochę?
Tak, pamiętam. Spokojnie. To co, teraz do tej ciekawszej części, czyli tutaj.
No. Na to wychodzi.
Dobra. Lecę przodem. O kurczę, jest tu, powiem wam, strasznie osoby z klaustrofobią. O, uwaga. Jest tam normalnie przejście do...
Skoro myślisz, że to bezpieczne?
Tam. O. Zaraz wyjdziemy już do jakiejś jaśniejszej części. O, i jest jasne.
No bo świecisz mi.
Jasne.
Ja pierdolę, ale zimno.
I tym sposobem chyba doszliśmy do czwartego hangaru, którego nie widzieliśmy normalnie.
No nas to nie było.
Ale to wiesz co, to teraz pójdźmy tam, gdzie widzieliśmy to światło.
Tak, to wracamy.
Pamiętasz? Ale powiem wam, że to wygląda bardzo klimatycznie. Sufit jest tuż nad nami. I ściany są pomalowane na żółto, jak jakiś backroomsach, no nie? Okej. Tutaj już potem zorientować. O, tu jest więcej pokojów pojedynczych, popatrz. To jest naprawdę ogromne.
Czujesz ten zapach?
Patrz, jak to się niesie.
Wow.
<laughs> White, nie powiem co. N-word, white N-word.
Ciekawe co to było. Patrz, jak to jest jakaś Aha, to jest ten.
<laughs> Dobrze. Kocham cię, Agata. Miłosne wyznania. Dobrze, tu jest jeszcze jakieś mniejsze pomieszczenie.
Są jakieś pewnie jakieś albo coś w tym stylu.
Powiem wam, że bez latarek nie warto tu przychodzić.
Moja drabina.
W opisie możemy dać jakieś kordy, że tak powiem, jak to znaleźć miejsce, ponieważ jest to naprawdę godne polecenia. O!
Aha, i wyszliśmy.
Tu jest, jak widzicie, coś wbudowane w ścianę. Bardzo możliwe, że to były jakieś przełączniki światła. Już idę?
Wyszliśmy tutaj w tych hangarach.
Tak?
Aha.
To już pokażemy tutaj. I w tym sposobem zrobiliśmy takie kółko, a wydawało się, że naprawdę w środku jest mnóstwo miejsca, no nie? W sensie tak jak wiecie.
No bo jest, ale tutaj zrobiliśmy takie kółeczko, nie?
Dokładnie. Dobra. Idziemy teraz do tych części.
Na prawo czy na lewo?
Dawaj tutaj najpierw. Prawym trzeba być i sprawiedliwym, tak? O, tu jest dużo syfu bez gumiaków, szczerze. Średnio byśmy tutaj... Tu jest jakaś stara beczka. Beczka jakaś stara, widzisz? Wyrywane framugi drzwi.
Poświecisz?
Jasne.
To jest jakaś, nie wiem, losowa. Nie jestem w stanie powiedzieć.
Random event, tutaj wszystko powyrywane. Tutaj wydaje mi się, że była bardziej część tak jakby urzędowa, że tak powiem. Widać, że tutaj są kafelki.
No to taka dzienna, że jakaś kuchnia to było, czy coś takiego.
Tak jest. Tak jest, coś takiego bym wręcz byłbym.
Było w opisie powiedziane, że to była część taka...
Tak jest. Mieszkalna, tak jakby, że mogli sobie tutaj zjeść posiłek żołnierze, tak jak już powiedzieliśmy, bo była to baza, jak tam?
Aha. Baza jednostki rakietowej.
Baza jednostki rakietowej. To jeszcze tutaj.
Po prostu obrona.
A czy już tu byliśmy? Tu byliśmy już chyba, no nie?
Byliśmy. Stąd wróciliśmy.
Okej. Pójdziemy się jeszcze tak przejść, bo na przykład widzę, że tutaj jest na przykład jeszcze coś.
Nie pominęliśmy czegoś?
Tutaj też można wejść. Tutaj zdecydowanie były toalety. <laughs> To mogę potwierdzić już.
Na pewno.
Świadczą o tym kafelki. Proszę zobaczyć, tutaj był jakiś prysznic, tutaj jeszcze są.
No. Łazienki zdecydowanie. Jakieś kafelki zdobione. Drogie są teraz, nie kupicie takich. A tam nic nie ma.
Tutaj był może jakiś zlew czy coś, ciężko powiedzieć. No.
A wejdźmy to teraz tutaj.
Tak jest, tą stroną. I jak znajdziemy coś ciekawego, to się jeszcze widzimy. O, i znaleźliśmy. To miejsce jest naprawdę pełne takich zagadek, że tak powiem. To było zamurowane kiedyś, ewidentnie. A.
A tu nic nie ma. Komin tutaj był. Chyba, tak mi się wydaje, że to jest komin.
Tak, to był komin.
Wyszło. No, to był komin. Da się nie nie.
Tak, definitywnie.
I poza tym nic tutaj nie ma.
Ale tam widziałem jeszcze jakieś okna, także nie pieszmy się. I znowu jak będzie coś ciekawego, to wam pokażemy. Okej. Kolejne hangary, to miejsce naprawdę się nie kończy.
Chyba byliśmy w tym tutaj, nie?
Czekaj, mogę coś powiedzieć? Tutaj są te zamurowane okna, w których byliśmy przedtem. I było tak ciemno tam dlatego. A tu przejdziemy.
Nie, no nie było nas tutaj. Bo tam było okno.
Możecie zobaczyć, my tam już raczej wchodzić nie będziemy, bo się nie opłaca. Aczkolwiek widzę tam jakieś drzwiczki, to jednak wejdę, szczerze. Nie wiem jak Eryk.
Patrzyłem tutaj.
O. Znowu, to jest dokładnie taka sama sytuacja, moi drodzy. Wydaje mi się, że to się mogło nawet ciągnąć z tamtego miejsca do tego. Że to prowadzi przez całą, tak jakby wiecie. To jest taka wyrwa i to jest znowu ten sam dosłownie miejsce, jakby jakaś rura, coś takiego.
No wentylacja, nie?
Tam na końcu widać koniec, no nie?
Wentylacja tu.
O, tutaj też.
Bo generalnie to są schrony.
Tak. No to
Rakiety tutaj.
dokładnie to były schrony. Przedzieranie się. Generalnie bez jakiegoś sprzętu, wyposażenia typu latarka, gumiaki, naprawdę nie zalecamy tutaj przyjść. O, właśnie o to mi chodziło, tutaj widzieliśmy. Bo widzisz, tam jest, że tak powiem,
No chyba tutaj byliśmy.
tam wyszliśmy stamtąd. Tak, i tutaj było, bo tutaj było dużo takich rozwalonych kamieni.
Aha.
Teraz to jest ostatni hangar. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ponieważ to miejsce.
No, też mi się wydaje, ale nie.
Tutaj jest na górze jakaś dość duża rura.
Wentylacja dalej.
Wentylacja, tak zwa, tak zwa. No i tutaj. Czyli tak jakby to nie jest jeszcze koniec budynku, może coś jeszcze będzie. O! Tutaj jeszcze znak. Jeden z niewielu, który się zachował. Miejsce na gaśnicę.
Tak.
Proszę. Dobrze, ogarnęliśmy, że możemy wejść w zasadzie na to.
Tam coś jest.
Także tam też są jeszcze parę rzeczy, także ten urbex będzie dość długi. Ale myślę, że to dobrze. Fajnie czasami pozwiedzić coś większego niż jakiś blok 1 na 1.
Ale nie zgubiłem wody?
Tak, słucham?
Nie zgubiłem wody?
Jest woda, spokojnie. Pamiętajcie, żeby się nawadniać, to jest ważna rzecz. O, jesteśmy, patrzcie.
Ale to są fundamenty tych budynków mieszkalnych.
Tak.
Prawdopodobnie.
Tutaj generalnie stoimy generalnie na suficie.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Na którym... O, tam jest coś, ale to zaraz wejdziemy. No, tak jak mówiłem, wszystko zdewastowane.
Nie jesteśmy tu pierwsi, ani ostatni.
Tak jest. O, tutaj jakieś... Myślałem, że będzie coś ciekawszego, ale... Masz pomysł, co to mogło być w sumie? Bo ja tak szczerze...
Boże, nie mam pojęcia.
Może to ten komin? Nie wiem.
Nie, nie sądzę, bo jest coś zasypany.
Tośmy tędy, tutaj jest jakaś dróżka. O, tutaj wystawiamy właśnie jakieś rury, że tak powiem. Proszę zobaczyć.
No jesteśmy na dachu.
Tak jest. Dość dziwnie. Ciekawie tutaj las w ogóle wyrósł na tym dachu.
No bo on jest sztucznie posadzony.
No tak, wiadomo.
Żeby kryć bazę z góry.
A, widzisz. Sztucznie posadzony las. Dobrze. No. To myślę, że na razie tyle by było z nagrywania. Zrobimy krótkie podsumowanie i naszą ocenę tego miejsca już w środeczku.
No jeszcze się przejdziemy i poszukamy, może coś tu będzie.
Przejdziemy się i poszukamy, ale na razie to na razie było na tylko. Okej, kochani, jesteśmy znowu w środku tego budynku przy tym napisie. Chcę zrobić jeszcze takiego jednego shota, żeby móc przeczytać go w domu.
Okej, tyle styknie, jest tu w ogóle grobowa cisza, ale może zaczniemy od ciebie, stary, jak oceniasz to miejsce, w sensie pod względem generalnie polecenia może urbexu i w ogóle pod względem adrenalinki, jaką ty miałeś, no.
Powiem tak, jak na początek takich urbexów to bardzo świetne miejsce. Tak osobiście odczuwam, że był to może mój pierwszy taki dosyć poważny urbex i naprawdę fajnie się tu chodziło, szczególnie w tych podziemiach, świetna atrakcja, bo rzadko w którym budynku pustostanie jak już chodzicie, bo na pewno jak już chodziliście, to zaczynaliście od budynków zwykłych, gdzieś takich opuszczonych.
Tak.
Najwięcej jak weszliście pod ziemię, to była piwnica, nie? A tutaj jednak chodziliśmy korytarzem podziemnym i w ogóle znajdujemy się teraz pod ziemią, bo nad nami jest posadzony las.
Tak. Wkopanym zupełnie. Tak jest.
I w ogóle sama nazwa, jak to brzmi, jednostka rakietowa, opuszczona, nie?
Tak jest, jest tutaj.
<laughs> Słowa mówią same za siebie, nie?
Tak jest.
Więc myślę, że naprawdę warto polecenia, warto tutaj przyjść, zobaczyć. Mimo że tutaj nie ma nic takiego specjalnego, tylko same puste pokoje, warto przyjść pooglądać.
Tak.
Tak mi się wydaje.
Dokładnie. Dużo osób było tu przed nami, ale jednak miejsce ma swój urok, że tak powiem. To może jeszcze raz przejdźmy się tym korytarzem.
Ma. Tak.
I ja też powiem swoje odczucia. Generalnie według mnie miejsce jest super. Na taki urbex, że tak powiem, z ziomeczkiem, kiedy, nie wiem, załóżmy, że chcecie, o, tą butelka przeklęta, że tak powiem, chcecie po prostu wychillować, ale jednak taki urbex to jest właśnie to miejsce, które...
Pokaż te ściany w ogóle, no popatrz, przecież to wygląda jak kopalnia.
Dokładnie, po prostu da się odczuć, że normalnie...
No popatrz na to przyjście. <laughs>
Przecież to jest piękne, w sensie, może niektórzy z was uznają, że my się jaramy jakimiś głupotami, ale tak jak już właśnie Eryk powiedział, to jest jeden z takich naszych pierwszych, poważniejszych urbexów, na które się przygotowaliśmy, ale warto też nie zapomnieć o podstawowych rzeczach takich jak właśnie
O.
latarka, gumiaki, jakieś właśnie takie buty wysokie, rękawiczki, które się naprawdę przydadzą, jeżeli chcecie tam pogrzebać w tych właśnie rzeczach i może coś znajdziecie.
Rękawice. No. Źródło światła, bez źródła światła to nie można.
Dokładnie, bez czołówki nie przychodźcie tutaj, bo nie zobaczycie w zasadzie tego.
No nawet laptop.
Dla porównania zobaczcie sobie, jak jest ciemno, jak nie świeca. I tak telefon ma moją latarkę włączoną.
No dosłownie.
No, patrzcie jak tutaj, ale...
I to jest...
Urok tego miejsca jest piękny tylko wtedy, kiedy macie w zasadzie...
Patrz, kontakt story.
Co to?
Kontakt story.
No i proszę jeszcze kontakt znaleźć. Dobrze.
Taki easter egg.
Nie będziemy was dłużej przedłużali. Ostatni piękny szocik na tą długą
Z takim pięknym mężczyzną jak ja. <laughs>
skromność. <laughs> No, to się żegnamy.
Tylko w kominiarce wyglądał seksownie. <laughs>
Nara!
No.